Witam, witam. Dobrze, dzisiaj będziemy grać Fortnite i zrobimy lądowanie w środku miasta. W środku miasta zobaczymy, jak nam pójdzie. Pewnie nie pójdzie nam za dobrze, bo tam jest dużo bardziej doświadczonych graczy. Jednakże spróbujemy. Dobrze, czekam, aż gra się załaduje. Ok, ładujemy, ładujemy. Dobrze. I lecimy. Dobrze, więc tak. Rozwalamy wszystko, co się da. Ok, może tak, może właśnie w dwójkę zrobimy to szybciej. Ok, dobrze. Lecimy, lecimy i co? I wybieramy sobie punkt. Punkt będzie, dobrze, tam. Ok, lećmy, lećmy. Przyspieszmy trochę akcję. Ok. trzysta metrów. dwieście metrów. Spadochronik i dolatujemy. Będziemy lądować gdzie? Na dachu? Nie damy rady na dachu. Ok, wskakujemy do środka. Pierwsza skrzynka z fantami. Ok, zbieramy. Fajnie, mamy już jakąś broń. Super, mamy broń. Tutaj też powinno... O nie, myślałem, że tam coś będzie, jednak nie. Dobrze, wchodzimy na górę, na górę, na górę, na górę, na górę. O, jest, jest. Wiedziałem, że tutaj będzie. Ok, trochę amunicji, ale dobre i to. Dobra, zbieramy, zbieramy, zbieramy. O, wędka. Na ryby raczej nie pójdziemy. Ale wędkę weźmiemy, ale na ryby. Na ryby nie pójdziemy, także zostawiamy. Lecimy dalej na górę. Ile zostało? dziewięćdziesięciu sześciu zawodników, także jeszcze za bardzo nikt nie odpadł. Dobrze. Może zapolujemy tutaj na kogoś. Jest. Dobrze. O, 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 tam ktoś jest. Dobrze. Patrz, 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 strzelaj. No, namierzaj go, strzelaj. O, o, jeszcze, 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 jeszcze więcej, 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 więcej. Musimy się obudować, dobrze. Tak. Widzieliście, strzelam, strzelam i nic nie pomaga. Strzelamy, strzelam, ale on ma jakąś zbroję, jakiś pancernik. Oh my gosh, teraz pan dobrze. Oh my gosh, czterdzieste piąte miejsce. Nie poszło nam najlepiej, ale spróbujemy może jeszcze raz, tak? Spróbujemy jeszcze raz. Dobrze, jeszcze raz.